Daj, Mikołaj! O, o, o. No na razie to tak średnio. Wołga nam zgasła, ale już pali. O, znowu zgasła. Zobaczymy jeszcze ta.
Poleciało na Twittera.
No. Bo ja nie dosięgam. Naciśnij spust.
Ten?
Tak. Coś nam to nie trybi dzisiaj. No, no. A daj tamten. Ten się słabo otwiera.
Jest nie. Nie ma wody! To zamknąłeś wodę.
A może wodę zamknąłem?
Zamknąłeś wodę, nie ma wody.
Może i zamknąłem. O! Dobra.
Odpalasz?
Tak. Dobra, woda otwarta. Dobra! Jeszcze musimy górę rozruszać.
Bo ty włożyłeś go.
No tak. I teraz ten wąż tu. Najpierw to rozwiń.
Ale wy jesteście agresywnie nastawieni.
Mikołaj, rozwiń wąż.
Dobrze, ja nie jestem strażakiem. O!
To widać, że nie jesteś strażakiem.
No i dobrze. Mi się udało. Tam coś trzeba otworzyć też? Czy on już łyknie to?
Na pewno trzeba otworzyć. No i dobra, zobaczymy.
Mało tak jakoś szczelnie się wydaje.
Dobrze będzie. No i co? Pal Wołgę, pompujemy.
A niepotrzebne powietrze? Nie, tak? Ja tam nic nie robiłem. No ja nie wiem.
Idzie, idzie, bo już się tu wylewa nawet. O.
Już jest dwa razy tyle, co było.
A! O! O. Daje radę?
Tak, no idzie elegancko. Jest już te 40 cm.
Zaraz będziemy testować. Rzadki widok. Dwa hydromile obok siebie. 7,6 rok i 8,7 rok. Ja i moje głupie zabawki. Dobra, co, palimy silnik Fiata? Starek pracuje, żeby była pneumatyka, a tu odpalimy Fiacika. Pali jak marzenie. Niestety ten wąż, no szkoda. Dobra, my już wiemy, że to działa, ale wy jeszcze nie i zobaczcie. Daj, Mikołaj. To jest obronna dysza. No, ale to jest bez gazu. Teraz dodamy gazu. Dawaj. O, teraz to już jest... Kurde, jak to dopierdziela. Właśnie, Mikołaj, zobaczymy. Naciśnij sam pedał gazu, wiesz? Tylko sobą całym zasłaniasz to wszystko i to jest nieciekawy widok. Pedał gazu jest, proszę Państwa, w podłodze. Tu jest cała maszyneria od tego. Ale jeszcze spust musisz dać. Uczymy się, uczymy. Musisz czerwony nacisnąć.
Tak, ale nie starcza chyba wody, wiesz? Wszystko wylatuje tam dołem.
No nie, nawet się nie otworzył. O, trzymaj.
Tak, otwarto, trzyma.
Nie, jeszcze raz. Nie otworzyło się, jeszcze raz.
To niech szofer przegazuje.
Dawaj gazu! No szału nie ma. Ale zobaczcie, co się dzieje pod spodem. No to ta woda nie poleci. Jak mamy taki duży ubytek pod spodem, no wszystko idzie bokiem. Także naprawimy wąż, poprawimy siłownik i będzie git.
Chyba pełen zbiornik.
Przelatuje? Co?
Nie, tam mamy już zakręcone.
Dobra, Chopin. Tu mamy dyszę obronną. To zobacz. Mamy dyszę obronną. Zobaczymy, czy sobie zrobię krzywdę. O! No nie. Możemy umyć hydromila. A daj mi kaj gazu. Gazu dodajemy pedałem wieży. No teraz to już napiernicza. Przytrzymaj, Chopin, przytrzymaj ten przycisk. Tak, daj gazu. No nieźle. Ale sypie. O, z lewej strony dysza obronna też. Podlewa mi kampera. Uspokój się! No dobrze, chyba pierwsze testy za nami, co?
Wszystko działa.
Gasimy Fiata. I się kałuże narobiły. Jak?
No trochę żeśmy powódź zrobili.
O.
Mogę płatki?
No tak.
Chyba powariowaliśmy.
No i dobrze, mamy to. Myślałem, że nie będzie to działać, a okazało się, że działa całkiem sprawnie. Także dwa hydromile Graczyka działają. Kurde, ale się jaram.